<gasps> Uda... Co, co tu się dzieje? Co to jest? Brown? Stalker? Co wy tu robicie? Ej, chyba... O nie, gdzie my jesteśmy? Stalker, co ty robisz? Bracie!
Mam cię w dupie!
Co ty gadasz? Brat, pomóż mi!
Ol... Olbisza to rabingo, kolike kuku, pyszna zupa, pyszny, pyszny zupikson, Kirby dusa, bumu, Kirby du, sezamie, otwórz się.
Co ty mówisz? Brown! O nie!
Kirby busa, hutu, si, hutu, tu, tu, bibri, bri, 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 dżu, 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 dżur, perbir, burba, pupsi, po, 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 pops.
Co ty gadasz, brat?
Pepsi, Barbie, popapsi, bubu, kapi, du, du, pri, pu, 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 pu.
Brat! Ła! Ła. O Jezu, co? Spałem na podłodze? Komornicy mi na, na serio na łóżko zabrali. Dobra, zobaczę, co, co się tam gdzie w, w ogóle dzieje. Halo? O, siema Brown. Coś, coś tak na mnie gapisz.
Co tam za darcie mordy? Halo, otwierać, kurwa. O, wypierdolę pisty. Obudziliście mi mojego młodszego brata. Obudziliście przedszkola. Puści was. No dobra, obudzili mi brata, pierdolamy.
Dzień dobry.
O, patrz, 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 co ten wyprawia, koniec. Pach, jednie, ale urwał! Ale to było dobre! Tragedia!
Brown! Czemu robisz pozę mister Beasta? Brat?
Bracie!
Gdzie jesteś?
Już nadjeżdżam.
Jak to nas zjeżdżasz?
Rozjeżdżam już. Pod domem jestem, robię triki. <laughs> Robię triki.
<laughs>
Moje triki!
Brat, bo...
Robię, ja robię tylko triki.
Brat, brat, ma, mamy sąsiadów.
Co tu się kurwa stało?
Brown!
A, ale sam to zrobił. O kurde, mister Beast. Mister... Zobacz, mister Beast tu jest.
Uważaj, bomba!
Zobacz, mister Beast tu leży.
O kurwa, granat.
O, proszę spać. Chłopaki, ja idę drzwi umyć. Bo, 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 bo śmierdzą jak...
No z pięści napierdalać ten kamień!
Jasna cholera. Czekaj, bo R P G zadziała. Kurde, dalej brudne. Pewnie kombinator. Kombinator! Brat? Brat!
Hey, y'all, come look at this.
O, <laughs> siema! Brat, czemu ty mojego... <laughs> Brat!
O kurwa, granat. Co to było?
Co ty robisz, brat? Co ty robisz?
Wjechałem ci motorem do...
Ej, bo... Ej, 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 co? Ej, co z mister Beastem? Ała!
Proszę Grzegorza Brauna znowu. Posłem Grzegorza Brauna znowu. Ała, rozstrzelali mnie. Dobra, robię im wszystkim screen. Ty kurwo. Szlabanem po jajach.
Co?
No gówno.
Brat, strzelają, bo atakują! I nawet kamerą wysłali na ciebie. Wow! <laughs> Co to było?
O nie.
A co ty pierdolisz, człowiek? Co, co pierdolisz? Co ty pierdolisz?